Jako Fullbax uruchomiliśmy pierwszą polską narzędziownię w Chinach, by dostarczać jakość na poziomie europejskich standardów w konkurencyjnych cenach. Dbamy o całość od projektu i produkcji form wtryskowych po realizację gotowych detali. W ciągu 4 miesięcy od podstaw zbudowaliśmy nowoczesną narzędziownię w Taizhou, w zagłębiu form wtryskowych. Pozwala nam to obniżyć koszty operacyjne i efektywnie zarządzać logistyką. W naszym biurze projektowym każde zlecenie analizujemy od podstaw. Detale są utechnologiczniane pod wykonanie metodą wtrysku. Zanim projekt trafi do realizacji, przechodzi weryfikację całego zespołu. Eliminujemy błędy już na starcie. Większość narzędziowni z Chin korzysta z outsourcingu, tracąc kontrolę nad procesem produkcji. W Fullbax 90% obróbki realizujemy wewnętrznie. Posiadamy m.in. dwie maszyny CNC do wstępnej obróbki, 4 wysokoobrotowe CNC do precyzyjnego wykończenia, 4 maszyny EDM drutowe i 3 EDM wgłębne oraz liczne maszyny ślusarskie. Pola robocze umożliwiają obróbkę form o długości do 1800 mm i wadze ponad 12 ton. Nasze roczne możliwości produkcyjne to około 200 form o różnej wielkości i stopniu skomplikowania. Własna narzędziownia to dla nas pełna kontrola. Ustalamy procesy według europejskich standardów. To pozwala eliminować problemy, które spotykały naszych klientów importujących formy wtryskowe z Chin. Każdy detal podlega kontroli jakości. Próbki wysyłamy do klientów na nasz koszt, a pełna płatność następuje dopiero po ich akceptacji. Zapewniamy wysokiej jakości nagrania wideo z testów oraz zdjęcia. Za zgodą klienta pomijamy wysyłkę próbek T2, skracając czas produkcji. Dostarczamy pełną dokumentację, w tym projekty 3D, parametry wtrysku oraz film z przygotowania formy do wysyłki. Posiadamy własne wtryskarki. Jeśli poza formą zlecasz nam produkcję detali z tworzyw sztucznych, otrzymujesz dożywotnią gwarancję na formę. Przechowujemy ją u nas gotową do ponownego użycia. Odpowiednio zabezpieczamy formy przed wysyłką. Zajmujemy się organizacją transportu, odprawą celną i dostawą bezpośrednio do Twojej firmy. Grupa Fullbax importuje do Polski około 300 kontenerów rocznie. Wystawiamy polską fakturę VAT, a płatności odbywają się na polskie konto. Oferujemy gwarancję oraz serwis form na miejscu. Współpraca z naszą narzędziownią to pełne bezpieczeństwo zapewniane przez dostawcę z Europy. Łączymy europejską precyzję z chińską efektywnością. Wyceń swój projekt i dołącz do grona zadowolonych klientów Fullbax.